Witam na kanale Bohun Szuka. Kolejny dzień, kolejna miejscówka i powiem wam, że to jest jedna z moich takich lepszych miejscówek, bo tu w sumie nikt nie jeździ. A wiecie czemu? Bo ogólnie tu, gdzie ja teraz jestem, jest taki zbiornik fajny, przeciwpożarowy i ogólnie tu nie ma nic na mapie. Na G P S-ie w ogóle tego miejsca nie ma. Także taka dziwna sprawa. Dlatego chcę się podzielić z wami tym miejscem, bo mi się wydaje, że na van life'a jest zajebiste. Także zaraz wam wszystko pokażę. Uruchomiłem wam mapę, żebyście wiedzieli mniej więcej, o co chodzi. I patrzcie na to, ja jestem tu. Gdzie to jest? Gdzie ja jestem? O tu. Tu gdzie ta kropka, nie? A w ogóle tu nawet drogi nie ma, jak widzicie. Zbliżę wam. Normalnie tu drogi nie ma. Dopiero jest tu, a ja jestem tu. On tak będzie świrował ten G P S, nie? Bo on chyba się sam szuka. No i ja wam podam współrzędne, będziecie mieli wszystko pod filmem, jakby co, a teraz pokazuję wam tą miejscówę. Stajemy z wyra. I takie widoki ja tu mam. Normalnie zaraz zobaczycie, jaka miejscówa. Śrub. Mega, nie? Normalnie. Na niektórych filmach może już widzieliście. To jest ten zbiornik, jest to bardzo wielkie. Co tu można? Można se popływać w sumie, tylko tu głęboko jest, od razu mówię. Ale można se nogi pomoczyć, jak widzicie, i tutaj jest jakieś miejsce na ognisko, ktoś zrobił. Ja tu tyle razy co byłem, jeszcze nie widziałem tutaj, żeby ktoś tu w ogóle przyjeżdżał. Od, ostatnio co majówka była, to może dlatego tutaj taki syf się zrobił. Plac do van life'a, jak widzicie, jest ogromny. Także miejsca jest full. Tam jakaś sarna w tle sobie leci. No i co? Tam dalej nie jechałem, bo tam są takie piaszczyste tereny. Ja się trochę boję, że mój renifer się zakopie. No i jak widzicie sami, mi się wydaje, że miejsce godne uwagi. Spokój, cisza. No trochę wieje tutaj, bo drzew nie ma, nie? Ale ja wam powiem, że mnie tam się to podoba. No ale tu jest full głęboko. Zobaczcie, jak już tam czarno jest. Dosłownie dwa metry i tutaj mi się wydaje, że no ja bym się tu chyba nie kąpał. Osobiście mówiąc. No i nic. Biorę się za robotę. Mam trochę roboty, bo będę te podgłówki, co są do łóżka, przerabiał. W międzyczasie muszę coś upichcić, bo głodny jestem.
Taki patent co teraz zrobiłem ostatnio na stół. Przywiązałem go tu, bo mi latał po całym samochodzie. A teraz to się nawet fajnie trzyma i tak mocno nie hałasuje. No i tu mam te przejście, jak widzicie, nie? I ten stół sobie tak przypierdzieliłem i odwiązuję, rozkładam. Dużo osób pisze na grupach, żebym pokazał środek tego samochodu, no ale zawsze czasu mało. No co ja tu mam? Tu mam takie szafki. Tu mam te kubki, pierdoły. Tu mam takie rzeczy, nie? Ostatnio tą półkę se tu taką zrobiłem, bo tu no taka przestrzeń była pusta i wymyśliłem właśnie taki patencik. Tam jakieś pierdoły trzymam różne, nie? Dezodoranty, pasty, jakiś talerz. Tu mam tą szafkę. Takie zabezpieczenia sobie drugie porobiłem, bo mi to trochę latało. A teraz takie sztywne i nie lata. Także szoferka jest mega duża. Można tu full rzeczy naładować. Dobry patent w tych samochodach. No i co? Lodówka. Tu mam ten zbiornik, czysta, brudna woda, jakieś tam chemię. Tam dalej kibel, też taki schowany. Babcia pufa. To będę tapicerował, bo to tragicznie wygląda, ale tu mam butlę z gazem. No i kosę tam do poszukiwań. Tam dalej mam bagażnik, też taki pod łóżkiem duży. To mam tu detektor, tu mam krzesła, jakieś ładunki tu robię. Niżej jeszcze mam lewarek i tam miejsce na gaśnicę, tu jest mój diabeł. Tutaj w tych bocznych skrzyniach są kisty, ale to wam pokażę za niedługo. No i łóżko tak wygląda, miałem to pomalować, ale czasu nie ma. No i śmietnik, nie? No i ja sobie tak bazuję, jak widzicie. Klimat jest. Spokój, cisza. Parę śmieci zaraz je pozbieram, przy okazji wyrzucę do mojego kosza. Teraz coś trzeba, kurde, normalnie wykopać do jedzenia, bo głodny jestem. Nie wiem, bigosu nie będę jadł. Zapasy się kończą. Walniemy zupę gularzową, nie? A co mi tam? Także wleci to. No i ja muszę sprzęt rozwinąć. Zaraz wam pokażę, jak ja się tutaj ugościłem. Dobra. Tam jakaś pucha leży. Zobaczymy co to, bo może tu jakieś karpie w ogóle są. A ja nie wiem, bo ja tu nie byłem wieki. Patrzcie, tu jakieś... Co to jest? Nie wiem, ale patrzcie, puszka po kukurydzy. O, jest. Także tu mogą być ryby w sumie. Tu jakieś stanowisko ktoś zrobił. No ciekawe.
O, zbliżenie miałem. Ha! Kurde, żebym ja tego nie wywalił. Tak jedną ręką. I jeszcze butla źle stoi. Ale jestem głodny, wy nawet pojęcia nie macie. Jak tam sprawa zupy? Jeszcze trochę. Dobra, ja się stąd zwijam, jak widzicie. I ten, nagram wam tą drogę całą, żebyście wiedzieli mniej więcej po jakim terenie trzeba jechać. Także zobaczycie sobie. No to dobra, wkładam tą kamerę tutaj i sobie możecie zaraz zobaczyć całą trasę. Ona długa nie jest, także ktoś jest zainteresowany, to se może obejrzeć, a jak nie, to przewinąć. Nie jest zła droga ogólnie, bo jest ubita, jak widzicie. Kawałek trzeba przez las jechać, ale mi się wydaje, że tu wolno jeździć. Bo tu stara ta leśniczówka była, czy jakiś tam dom, nie wiem, po niemiecki. Mi się wydaje, że chyba wolno. No teraz to jest tu sauna, bo słońce jest, a tu drzew nie ma, jak widzicie, i ja na przykład jak w dzień, czyli tak jak teraz, to siedzę tu w tym lesie sobie, to zaraz wam pokażę. A jak już jest słońce tak zachodzi, dopiero tam se podjeżdżam i se śpię wtedy, nie? No bo wiadomo, kurde, smażyć się to też nie robota. Zaraz wam pokażę, ja tutaj zaraz zjeżdżam zawsze sobie i, i sobie tutaj normalnie w tym cieniu siedzę. Dokładnie tutaj. Tu sobie zjeżdżam i tutaj sobie siedzę, dopóki słońce nie zajdzie, bo tu mamy taki cień. No i też jest fajny widok, jak widzicie, nie? Lasy. Ja lubię lasy. No i w chałupie te tapicerki jeszcze muszę pokończyć, ale to zobaczę. Może gdzieś indziej. No i dobra, jedziemy dalej, zobaczycie sobie. Tragedii tu nie ma. Fajnie, bo mówię wam, to miejsce, no na G P S-ie go nie ma i ja to naprawdę... No może ktoś jak wie, no to tu przyjeździe, przyjedzie, nie? Ja tu ogólnie z dwie osoby maksymalnie widziałem, jakiegoś starszego pana z samochodem tam buszował w tym domu, no to kurde, to nawet na filmie tam mam. I taka pani z psem se tutaj przyjechała. No to dwie osoby, co ja tu tylko widziałem sobie.
Kawałek przez las trzeba jechać, a tu na wprost jest parking leśny, jak ten biały samochód tam w tle. No to jak jest parking, no to jak zależy z której strony, no to <clears throat> naprzeciwko parking jest, to trzeba zjechać w drugą stronę do lasu. Proste. Miejsce jest naprawdę mega, bo i grilla można zrobić, i w piłkę pograć z dzieciakami. Nawet tak jechać na weekend, jak ktoś tutaj jest w pobliżu, to fajna sprawa. W lewo mamy na trasę tą alternatywną, turystyczną na Świnoujście, a w prawo na Szczecin, także takie miejsca dzikie. Za free, za darmochę, normalnie woda, spanie, łąki. Zasięg jest fajny, internet śmiga ładnie i co? Ja muszę jechać pod ratwę do sklepu, bo mi się kurde skończyła i próbowałem to szyć żyłką, a ta żyłka moja taka sztywna jest. I zaczęło się to skręcać, popuszczać i to bez sensu w ogóle mojej roboty i dlatego cisnę do jakiegoś sklepu pod ratwę. I dalej będę szył. Jadę ryć, bo mam zgodę i jadę na pole. Dlatego jadę tam. Z jeden dzień tam na pewno będę rył, chyba że jakieś fanty wyskoczą, to będę tam siedział wtedy dłuższy czas. Jeżeli nic ciekawego mi nie wyskoczy, no to po prostu walę nad morze. Poszukać na plaży, ale ogólnie nastawiam się na te pole i co? Muszę ścieki wywalić i w sumie brudną wodę i tutaj jest rzut, także nagram wam to, gdzie to się robi. Bo sam nie wiedziałem, w jakieś rury to w ogóle lałem. Myślałem, że to jest to, a to jakiś odpowietrznik w ogóle był. No ale jest tak do dupy oznakowane, że człowiek naprawdę nie wie, co ma robić. A sami wiecie, ile to kosztuje, jak ktoś źle wyleje, może nawet dostać z pięć tysięcy za to. Także tak to wygląda i muszę opróżnić ten sprzęt cały, bo nie wiem, jak długo będę, a ogólnie myślę sobie trochę pomieszkać w reniferze.
Zjeżdżam na parking i będziemy szukać tego zrzutu, bo wiem, że jest. Po tamtej stronie już rzuciłem, tylko nie tam, gdzie trzeba w sumie. Ale życie. I teraz tak. To jest tam. Jak widzicie. Cały czas prosto, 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 prosto. Pronto, pronto. I mamy oznakowanie, widzicie? W C Bus. W C Bus. I patrzcie na to. I co? Dupa zimna, tu nic nie ma. Rozumiecie to? W C Bus. Jest normalnie kratka. Ja naprawdę mam rozkminę. Jest normalna kratka taka, wiecie, nie? Jeszcze zobaczymy tam dalej, no bo to jest jakieś nieporozumienie w ogóle, nie? Pierwszy znak, no to pierwszy, kurde, ten, jak to się mówi, no zjazd w sumie, to jest drugi zjazd. Ale zobaczymy jeszcze tam. To jest tak zrobione, że to w ogóle hit, nie? Normalna kratka taka jest ściekowa jak w drodze i co, ja mam tam ścieki lać? Czy tam nawet tą brudną wodę, już mniejsza z tym. I tu dupa, to jest pozamykane. Tam nic nie ma kompletnie. Ale tu jest, patrzcie, to jest tu w ogóle, nie? Bo już widzę papier do dupy, brzydko mówiąc. I to jest normalnie tu, nie? Bo jest nawet kran z wodą. Ale widzieliście, gdzie jest znak, a człowiek naprawdę musi się na, nafatygować. Tak to wygląda. A tu jest ten kran, czekajcie, o. Żeby se tam opukać to, nie? No dobra, się biorę za robotę i zaraz jedziemy dalej. Robota wykonana. Teraz jadę tam. Jeszcze muszę zajarać. Ło, się wpierdzieliłem w te gówna tam. Łe! Masakra. I co, pogoda się taka robi. Na razie to tak masakrycznie się robi. Ale się rozpogadza, bo jutro ma być pogoda. No i jadę. Tam kamper po drugiej stronie sobie stoi. Ciekawe, czy oni tam śpią, czy odpoczywają. Robi się. A komary to tak mucą, że to hit. Dobrze, że ja mam te zasłonki, bo by mnie tu zeżarły. Normalnie cały pogryziony już jestem. No i co? Muszę taboły rozpakować. Zasięg jest kijowy, od razu wam mówię. Bo chcę muzykę dodać do relacji. Normalnie mieli, mieli, mieli i końca nie ma. No nic. Ale za to odpocznie człowiek od tych telefonów. Wypaliło się. Trzeba zaraz wstawić. Ale to jest spokój, mówię wam. Można się normalnie zresetować.
Tych zjebanych komarów nie widać. Jeden lata taki duży, drugi, fu, są. Jednak są, obudziły się. Taka kolacja. Normalnie, steki z karkówy wlecą. I co? Kroję to, stawiam to i wjeżdża tam. Robimy. <laughs> dwudziesta trzecia. Ładujemy. Trochę tu wieje. Będzie trzeba zgasić. Na bok. Ciemno jak w dupie. O! Kolejny dzionek. No i ten. Strasznie wieje w ogóle, nie? I ta trawa wysoka jest i se pomyślałem, że nie będę tu poszukiwał. Poczekam tu jeszcze może z miesiąc. Będę tu kosić, to wtedy zacznę tu ryć, a tymczasem jadę gdzieś dalej. Co do miejsca to cisza i spokój. Także warto, godne uwagi, jak widzicie. No i co, ja się szykuję i pakuję i cisnę stąd. Puszczam tą miejscówkę, bo raz, że wieje, dwa, że jest wysoka trawa, a trzy, że pełno komarów. I dam se na luz i jadę nad morze znaleźć jakieś miejsce, żeby zasięg dobry był. I będę filmy montował. Renifera ogarnę. No i co? O Jezu. Nie wiem, czy widać to w obiektywie, ale to jest normalnie komar na komarze. I się nie da chodzić, bo byłem się przejść nawet tu zobaczyć. I normalnie myślałem, że mnie zeżrą wszystkie. One są tak głodne, że nawet muga nie pomaga. I będę filmy montował, tak jak mówiłem. No i co? Miał być film o poszukiwaniach, a będzie vlog.